SpongeBob Kanciastoporty Tytani Toni to kolejny przedstawiciel popularnego gatunku gier platformowych, które są tworzone na podstawie popularnych marek. My nigdy nie graliśmy w poprzedniej części serii, więc dla nas jest to pierwsza styczność ze SpongeBobem w wersji gry wideo. Jak nam się podobała ta przygoda? Zapraszam do recenzji. SpongeBob Tytani Toni opowiada kolejny rozdział dobrze nam znanej gąbki oraz jego przyjaciela Patryka. Tym razem wskutek kłótni ducha pirata oraz króla podwodnego świata Posejdona, nasz główny bohater umiera i zamienia się w ducha, a bar, gdzie pracował, zostaje zniszczony. Tajemnicza moc przyjaźni sprawia jednak, że wraz z Patrykiem mogą za pomocą jednego przycisku na padzie zmienić swój stan pulsu, przez co w zależności od sytuacji jeden bohater będzie żywy, a drugi będzie latał za aktualnie aktywnym herosem jako uroczy duszek. Naszym celem będzie więc odnalezienie paskudnego pirata i zmuszenie go, by przywrócił bohaterów do życia. To jednak nie będzie proste, bo sam świat także się zmienił przez klątwę nieumarłych. Wszędzie plączą się agresywne duchy, a część otoczenia i obywateli przeszła na plan duchowy, przez co nie możemy w prosty sposób wejść z nimi w interakcję. Oczywiście z czasem gra zaprezentuje nam kolejne opcje, niczym w starej dobrej Metroidvanii, ale nie jest to najważniejsze. Oprócz zadania głównego czeka nas do zrobienia szereg zadań pobocznych, które służą jedynie zdobywaniu pieniędzy oraz posłuchaniu nowych, zabawnych dialogów. Większość zadań pobocznych robimy niejako na głównej ścieżce fabularnej, chociaż i tutaj są różnice. Niektóre aktywności poboczne są jednak bez większego sensu. Przykładowo, wyścigi to w zasadzie nie są wyścigi, a aktywność, gdzie metodą prób i błędów znajdujemy najlepszą drogę w labiryncie. Nie mamy tutaj żadnego przyspieszania, więc jedyną opcją, by zmieścić się w czasie, jest znalezienie jedynej i właściwej drogi. SpongeBob Tytani Toni to platformowa gra akcji, gdzie będziemy kierować dwójką bohaterów na przestrzeni kolejnych etapów. Gra jest podzielona na rozdziały, między którymi możemy swobodnie się przemieszczać w prawie każdym momencie. Do tego znajdziemy punkty szybkiej podróży, więc tytuł jest bardzo przyjazny graczom, którzy lubią zwiedzić wszystko na sto procent. Każda mapa została zaprojektowana w bardzo dobry i przemyślany sposób. Znajdziemy na każdej z nich sporo sekretów, tajnych przejść oraz ukrytych skrzynek, z których będziemy zdobywać złoto oraz przedmioty kolekcjonerskie, takie jak skórki, czy też przedmioty do ulepszenia naszej bazy wypadowej, okrętu powietrznego Tłusty Krab, który przejął rolę knajpy po jej zniszczeniu.
Tytani Toni bardzo mocno stara się w jak największym stopniu wykorzystać umiejętności dwóch bohaterów. Patryk i SpongeBob będą posiadali różne umiejętności, które nieraz trzeba łączyć, by przejść dalej. Patryk będzie mógł między innymi przyciągać do siebie przedmioty. Natomiast SpongeBob będzie w stanie używać swojego kultowego kopniaka, by szybko się do nich przemieszczać. Z czasem odblokujemy inne umiejętności, a gra będzie nadawać nam coraz większe tempo rozgrywki, wymagając od nas szybkiego przełączania się między bohaterami oraz uważnego aktywowania ich umiejętności. Rozgrywka jest od pewnego momentu bardzo wymagająca. Można sobie ładnie połamać palce na padzie, próbując nadążyć za kolejnymi zmiennymi, a gra jakby śmieje się z nas w twarz, pokazując, że to jeszcze nie koniec. Doskonale to zaprezentowała jedna z minigier, gdzie będziemy robić burgery. Pierwsze z nich robimy z dużym marginesem czasowym, ale im dalej dotrzemy, tym mamy mniej czasu na wciskanie odpowiednich przycisków. Taka jest w zasadzie cała gra. Na początku dosyć prosta, ale im dalej w las, tym wyzwanie będzie coraz większe. Walka w tym SpongeBobie jest bardzo zero-jedynkowa i gra na tym zyskuje. Nasi bohaterowie posiadają punkty życia w postaci majtasów. Jeden majtas to jedno życie. Każde trafienie to strata jednego punktu życia. Ale tak, jak nasi bohaterowie uzyskają nowe umiejętności do eksploracji, to w wielu przypadkach te same umiejętności przydadzą nam się w walce. SpongeBob kulkami mydlanymi może aktywować dźwignię poza naszym zasięgiem, ale może też zamknąć w nich szybkich przeciwników, a Patryk za pomocą linki nie tylko przyciągnie do siebie przedmioty lub otworzy zamknięty most, ale złapie też wystrzeloną kulę armatnią. W zasadzie powiedziałabym, że walka tutaj jest bardzo wymagająca i wciągająca, a do tego trzeba też dodać walki z bossami, które będą od nas wymagać skupienia się oraz dokładnej obserwacji, by wiedzieć, jakiego narzędzia należy użyć w danym momencie, by pokonać wroga. Niestety przez tę całą dynamikę gra miejscami robi się zbyt chaotyczna i w pewnym momencie możemy łapać się na tym, że musimy zginąć raz czy dwa, by wiedzieć, jakich umiejętności lub sekwencji użyć, by przejść dalej. Każdy upadek w przepaść to jeden majtas, a strata ich wszystkich to jedynie wczytanie zapisu gry, które są robione bardzo często. Ale jednak gra powinna być trochę bardziej uporządkowana. Dobrze jednak, że twórcy zadbali o małe rzeczy, które pomagają w grze, jak na przykład obrysowany cień pod postacią, który pokazuje dokładnie, gdzie nasz aktywny bohater wyląduje podczas sekwencji zręcznościowych. Ale z drugiej strony sam unik bohaterów wydaje się zbyt krótki i nie pozwala na skuteczne uciekanie z ataków obszarowych przeciwników. Lepiej więc wykorzystać w trakcie walki szybki kopniak lub podkopywanie się, by unikać ataków wrogów.
SpongeBob Tytani Toni wygląda naprawdę uroczo. Modele postaci są kreskówkowo realistyczne i w zasadzie czujemy się, jakbyśmy grali właśnie w kreskówce, która dostała eleganckiego upgrade'a w trzy D. Kolorystyka jest urzekająca, dominuje tutaj duchowa zieleń, która prezentuje świat duchów, ale lubi ona się mieszać z innymi kolorami świata żywego, a kontury przedmiotów, które są poza naszym światem, dynamicznie wkomponowują się w niego, kiedy zostaną one odpowiednio aktywowane. Modele postaci to czyste złoto, a mimika bohaterów oraz ich gestykulacja sprawia, że nawet bez słuchania dialogów można się uśmiać. Jeśli już mowa o dialogach, to są napisane super. Gra posiada też polskie napisy i w tym przypadku to dobrze, bo naprawdę świetnie się słucha rozmów w angielskiej wersji. SpongeBob Tytani Toni to gra kompletna, dopracowana i grywalna od początku do końca. Posiada parę innowacyjnych pomysłów, ale nie zmienia ona jednocześnie toru rzeczy, by redefiniować gatunek, jak to na przykład zrobił Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. To po prostu przyzwoita gra skierowana do odpowiedniego gracza, który lubi to uniwersum lub gry platformowe. Tytani Toni została stworzona na bazie całej serii gier, co pokazuje, że twórcy doskonale wiedzą, co robią i dobrze znają swoje możliwości, ale też wymagania graczy. W zasadzie nie widzę powodu, by ten SpongeBob miał się komuś nie podobać. Jest tutaj wszystko, co lubimy w grach. Zabawna historia, świetna i wciągająca rozgrywka oraz cudowna grafika. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja zapraszam Was do naszego sklepu z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l. Do następnego, cześć!